Hugusiu, a to wolno ci tak stać na krześle? Wolno ci stać jest na krześle? Aha. <laughs> Aha, a nie, nie boisz się, że zrobisz pam? A na stole wolno Dziusiowi stać?
Hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie. E, to jest trzydziesty dziewiąty tydzień. E, tak daleko, aż sama jestem chyba zszokowana, że jesteśmy tak bardzo daleko. E, jak wiecie, za tydzień już wszystko będzie jasne. E, dzisiaj zastanawiałam się, nawet pisałam, z, rozmawiałam z mamą Mateusza e, i zastanawiałam się, czy mam jakiekolwiek przeczucie wobec tego, a, czy będzie to chłopczyk, czy dziewczynka. <clears throat> I muszę Wam się przyznać, że nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, naprawdę nie wiem. E, zastanawiam się, prasując rzeczy, chowając je wszystkie, przygotowywując, że troszeczkę chyba myślę pod kątem, że jest to dla dziewczynki, że to bardziej robię z myślą o dziewczynce. Ale jak będzie, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, po prostu nie wiem. E, przypomniało mi się, że na początku ciąży, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, e, że na początku, kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, nie chciałam wiedzieć. E, I chciałam, e, chciałam sobie zrobić sama niespodziankę, żeby dowiedzieć się już w czasie, w dzień porodu. E, no i jak widzicie, e, moje baby, które noszę pod sercem, posłuchało mamy i zrobiło tak, jak mama tego chce, chciała. E, bo chyba w, gdzieś w połowie ciąży już do mnie doszło, że jednak bym chcia-, wolałabym wiedzieć, ale niestety się nie udało. E, I teraz pytanie, czy to tak bardzo posłuchało mamę e, Feluś, czy tak bardzo posłuchał mamę, tak bardzo posłuchała mamę Polcia? E, ja z jednej strony bym chciała trochę, żeby to była dziewczynka. To jest takie, wiecie, no Takie nowe, nowe coś, nowe, nowy etap, tak. No już wiem, jak to jest mieć chłopaków. W Polsce jak pracowałam jako niania, to też, a ostatnie swoje lata, e, lata miałam z chłopaczkami. I jakby no, chciałabym taką małą. Na pewno moja mama i mama Mateusza też bardzo by chciały dziewczynki, bo to jednak jest, e, no babcie stają się prawdziwymi babciami. Tym bardziej, że moja siostra też ma, też ma, też ma syna, więc, no, więc babcie jeszcze nie są w stu procentach prawdziwymi babciami. Są tylko żonami dziadków, jak to mówią. E, więc ta dziewczynka naprawdę by była może fajną sprawą i, i tak inaczej, takie nowe, nowe, nowe coś w naszej rodzinie, no. Znaczy, oczywiście nie podlega wątpliwości to, że chcę, żeby było zdrowe, żeby wszystko było okej, żeby ze mną było wszystko okej i to jest najważniejsze. No, ale tak mini, mini, mini bardzo bym chciała, <laughs> żeby to była dziewczynka. Chyba nawet Mateusz już przywykł do tej myśli. Eee, no bo wiecie, no ma dwóch synów, tak? Także jakby ta dziewczynka może dla mnie rzeczywiście byłaby fajna. Kiedyś, kiedyś, jakbyście mnie zapytali, moja odpowiedź była zawsze jednoznaczna. Chcę synów. Y, mając dwóch synów e, i nie, kiedy zdarzyła mi się ta trzecia, przytrafiła mi się e, ten dar tej trzeciej ciąży. E, może tak właśnie miało być i może to będzie właśnie dziewczynka. Zobaczymy, no już niedługo. E, powiem Wam szczerze, kiedy sobie tak siadam i zaczynam się zastanawiać, że już y, za siedem dni od dzisiaj będę już mamą. Ba, jeśli wszystko dobrze pójdzie, <clears throat> to w realiach e, angielskich szpitali e, no to już będziemy w domu drugą dobę, bo dziś mamy, nie, dzisiaj mamy środę, czyli e, dzisiaj byśmy wyszli, wyjdziemy ze szpitala za tydzień. E, I trochę mnie to przeraża. Zaczynam odczuwać jakiś lekki strach. E, Mateusz się śmieje, czy może byśmy, e, żeby, żebym zaczęła tańczyć, e, żeby coś przytrafiło się, żeby zaczęło się poród wcześniej. E, siłami natury normalnie, ale powiem Wam szczerze, że jestem przestraszona i boję się trochę, no boję się, boję się. Tak, zaczynam odczuwać lęk, strach. Niby wszystko jest już gotowe, wszystko jest przygotowane, moja torba jest spakowana, Mateusza plecak awaryjny w razie wzywania go z pracy e, z ubraniem jest przygotowany. Wszystko, no nawet numer alarmowy mam do, e, do szefa Mateusza mam wpisany w telefonie. Więc wszystko, wszystko jest zamknięte na ostatni guzik. Jesteśmy dużo bardziej przygotowani niż byliśmy przygotowani przed chłopakami. E, a ja i tak się boję. Boję się, boję się. Nie wiem, czy to wychodzi z racji tego, że tutaj jest już trzydziesty dziewiąty tydzień. Tutaj jestem... Tutaj może w każdej chwili zdarzyć się, że zacznę rodzić normalnie. I co wtedy? Eee, Jak szybko muszę, muszę jechać do szpitala, żeby zdążyć, żeby jeszcze zrobili mi cesarskie cięcie. Tylko widzicie, z drugiej strony, za każdym razem, kiedy wstaję rano, kiedy zjadam śniadanie, mam świadomość tego, że cokolwiek by się teraz stało, muszę już urodzić naturalnie. Bo w mojej głowie chyba mi się wydaje, że, znaczy w mojej głowie, mam chyba takie, chyba tak jest, nie wiem, może mylnie myślę, ale wydaje mi się, że w momencie, gdybym teraz na przykład e, złapałoby mnie cokolwiek i byśmy musieli jechać, rodzić, to nie dostałabym chyba już e, możliwości cesarskiego cięcia, dlatego że nie mogliby mi podać znieczulenia, bo teoretycznie przyjeżdżając do szpitala muszę być na czczo. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, jak to działa w sytuacji, kiedy, mm, kiedy coś by się stało nagłego, ale w piątek mam, e, teraz w ten piątek, czyli za dwa dni mam spotkanie, jadę do szpitala ostatni raz, nie na poród, e, mam spotkanie z anestezjologiem, więc tam wszystko się dowiem, ale to jest dopiero w piątek, <laughs> a dziś mamy środę. E, zaczyna mnie boleć w krzyżach z tyłu, czytałam gdzieś tam, że to są już takie pod, po, początkowe przygotowywania się organizmu do porodu. E, wiem, że kobiety mogą rodzić w trzydziestym dziewiątym tygodniu, inne rodzą jeszcze wcześniej. No teraz tak naprawdę w każdej sytuacji może się coś zdarzyć. W każdej chwili. E, tak jak mówię, jesteśmy zwarci i gotowi. E, dojazd do szpitala jest to kwestia Mateusza z pracy dziesięć minut. Dojazd moich rodziców, żeby zostać z chłopakami. No i dojazd do szpitala. Nie wiem, nie wiem, ale zaczynam się bać. Zaczynam codziennie, kładąc się do łóżka. E, no wszystko, wszystko co już robię, robię z taką, taką, taką lekką dozą ostrożności. E, no nawet boję się już jechać sama gdzieś dalej, wiecie, do sklepu z chłopakami czy coś. Ograniczam się tylko tak gdzieś blisko domu, blisko, blisko, e, blisko, no, żeby gdyby coś, to mieć, zdążyć wrócić. <laughs> Tak więc życzę Wam miłego wieczoru. E, dziękuję, że znowu wysłuchaliście tego, co mam Wam do powiedzenia. E, I co? Gorąco pozdrawiamy i do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa. O, kto przyszedł jeszcze? Huguś? Proszę się pokazać. Dzień dobry. Nie, teraz już zrób papa, bo już kończymy. Zrób bye bye. Bye bye wszystkim. A buziaczka poślę wszystkim? Poślij wszystkim. Ślicznie. Pięknie. I bye bye. Bye bye.